O, o, o. No i poszło. Tutaj będziemy mieli klucz 27. Jestem ciekaw, jak ten olej wygląda, ponieważ sprężarka ma 4 lata i przepracowane może z godzinę, półtorej, więc nie za wiele. Co zrobimy tak? Będzie do słoika. I tutaj ściekało. Nie mam pomysłu, żeby to inaczej zrobić. Też nigdzie nie ma korka. Chociaż z tej strony jest miejsce na korek spustowy, ale widać, nie wykorzystali tego. Tak samo tutaj mocowania pogwintowane. Oczywiście jest ciepła. Dwa razy pompowała. No nie wygląda źle. Tylko czy ja to będę mógł wyłapać? Mam nadzieję, że w słoiku będzie widać, jak to wygląda. No, na pusto jest. Dobra. To ją tu. Nie wygląda źle, jest taki trochę ciemny. Zobaczymy, ile jest. No już tu mam olej zapasowy. Tylko sobie muszę coś podłożyć. No, będzie spadać. To niech se tak robi. No i takim sposobem spuszczamy. No jak wygląda olej? Po przepracowaniu godziny bądź półtorej. No ciężko mi powiedzieć, tam się nie będę liczył, ile kompresor pracuje. Ogólnie kompresor ma 4 lata. I wykorzystywałem go tylko do podnoszenia samochodów przez tą poduszkę pneumatyczną, pompowanie kół, przedmuchanie tam czasem i to tyle. Tu mamy olejek.
No widać, że jest trochę brudno, ale tragedii nie ma. No teraz widać troszkę syf na dole, opad taki ciemniejszy. Więc może to do lampy pójdziemy. O. Więc tak to wygląda. Tu mam olej, który był ze sprężarką. Taki olej wleję. Wychodzi na to, że cała butelka wchodzi do tego silniczka, czyli 600 ml. Tu macie specyfikację. Jakby wam to powiedzieć, podłączałem taki gniazdko z licznikiem poboru prądu i no to jest oszustwo, on nie ma 2,8 kW. Jakby miał 2,8 kW, to by wyrzucało mi bezpieczniki w piwnicy, bo mam dziesiątki, 10 A. I zmierzyłem go. Wychodzi na to, że on ma tylko 1,5 kW, a czas pompowania to jest minuta, minuta 10, czyli 24 litry. Więc no przekłamanie jest no duże, no 2,8 a 1,5. Tak samo czas pompowania podają 35 sekund. Wychodzi ponad minutę. Tak w środku to wygląda. Jakby dziura była, nie? Takie dziwne. A, to membrana jest gumowa. No, widać jest brokacik. Spróbuję. Nie no, bez przesady, nie będę tam wycierał. Chciałem zobaczyć. Ta, tragedii nie ma. Dobra, wlewamy. Oczywiście dokręcamy <clears throat> wyczuciem, bo to jest plastik. Ciężko powiedzieć, ile newtonometrów to użyć. Po prostu na wyczucie trzeba to dokręcić. Jak idzie, to dokręcamy, jak przestaje iść. O, i teraz. Był większy opór i to tyle. Jak będzie przeciekać, to go przechylimy w tą stronę i damy silikon tam do misek olejowych. Chyba nawet jeszcze mam. No, ja takie coś używam. Się bardzo dobrze sprawdza. Dobra, teraz będziemy zalewać.
Na siłę to wejdzie. Możemy go wyczyścić. Ten odpowietrznik. Coś podobnego jak odma w samochodzie. W każdym silniku spalinowym jest. To jest specyfikacja oleju. I wlewamy całą butelkę. Oj, żebyście widzieli. A kolor oleju jest taki, o. Jak zwykły olej wygląda. Całą butelkę już mam wlaną. Zobaczymy, ile tu będzie opadać. No musiałbym kompresor pewnie uruchomić. Pamiętajmy o jednej rzeczy. My ten kompresor w tę stronę przechylali, żeby cały olej stąd się przelał. A na tej wysokości, w tym miejscu jest ta membrana. I ona gdzieś na tej wysokości ma dziurę, więc trzeba kompresor teraz do tyłu. Wysłanie tam zleciał. I stawiamy. No, co powoli tam się zaczyna przelewać przez tą uszczelkę i powinien być poziom. Oczywiście jak zalejecie, że będzie potąd, to nic się nie stanie. Może być więcej. Najważniejsze, żeby nie było mniej niż w połowie oczka. Tak było w moim przypadku, jak go użytkowałem. A teraz sprawdzimy, czy kompresor ma wodę, bo jeszcze nigdy nie spuszczałem. No, zresztą widać korozję już. Czy to w ogóle pójdzie? Albo szczypcami. O, no dobra. Pamiętajcie, że nie otwieramy tego na maksa. To powoli musi zalecieć. Parę kropelek poleciało. Całkowicie odpowietrznik wykręciłem. Tak wygląda. Jest zawalony tu brudem jakimś. Dlatego ta tak woda tak nie chciała zbytnio lecieć.
Nie wiem, jak piasek. Troszkę tej wody <clears throat> nakapało jeszcze. Ale spróbuję poprzechylać jeszcze ten baniak. Już wszystko wleciało. Nie ma nic.